Witam, dziś kolejny film, kolejny poradnik, zaznaczam, i bardzo istotny poradnik, dlatego warto, żebyście go oglądali go do końca, bo dzisiaj będzie o powietrzu, które tak naprawdę jest kluczowym elementem procesu spalania. Ciekawi? Zostańcie dalej, a my, cóż, no zapraszam Was oczywiście do subskrypcji kanału, taki czerwony przycisk, e, zajrzyjcie na moją grupę na Facebooku, tam bardzo wiele ciekawych rzeczy możecie się dowiedzieć, też macie link w opisie, e, zajrzyjcie na stronę c o kamar kropka p l, link oczywiście też w opisie, gdzie kupicie ekogroszek na zimę. Nie ukrywam, mm, myślę, że w przyszłym tygodniu, czyli w tym, co w zasadzie już nadchodzi, pojawi się nowa marka węgla, bardzo ciekawy produkt, tak więc zapraszam Was na pewno. A my dziś omówmy sobie mm, to, co bardzo mnie nurtuje e, i to bym powiedział bardzo z racji tego, że jeżdżąc po klientach jako serwisant w ostatnim czasie mam bardzo dużo pracy tego, z tego tytułu właśnie serwisów e, i bardzo często zapowie- zapominacie o bardzo ważnej, istotnej rzeczy. E, a mianowicie nie macie napowietrzania kotłowni. Nie macie ani zetki, często okna są pozamykane, drzwi pozamykane, no i wam się nie pali. I wam się nie pali, kisi się ten opał, e, powstaje bardzo dużo syfu w kotle, dużo sadzy, czy też nawet smoły, e, co może być spowodowane tym, że nie macie wystarczającej ilości powietrza. Mm, dla zaciekawienia troszkę tego materiału możecie sobie zwizualizować. Tu mamy tylko kilogram węgla. Tak sobie ktoś powie, co to jest ten kilogram węgla? To jest tylko kilogram węgla, do którego spalenia potrzeba około osiem do dziesięciu metrów sześciennych powietrza. Komuś się wydaje, że to jest mało? To jest ogromna ilość. Zaznaczam do kilograma. Ale jak na przykład macie kocioł piętnaście kilowatów, pracuje on na mocy nominalnej piętnastu kilowatów, potrzeba już nie osiem czy dziesięć, potrzeba szesnaście do dwudziestu metrów sześciennych powietrza do spalenia w ciągu, zaznaczam, godziny. To jest w ciągu godziny tylko potrzeba, tak? Więc jeśli by kocioł wasz pracował całą dobę, to możecie policzyć, jakie to są ilości powietrza potrzebne do prawidłowego spalania. I co też myślę, że bardzo ważne w tym temacie jest też to, że to wy nie spalacie tak naprawdę węgla.
To nie węgiel jest głównym czynnikiem, który spalacie w waszym kotle, tylko powietrze. Z racji tego, że tu mamy kilogram, a taka ilość powietrza, która jest nam potrzebna, czyli około osiem do dziesięciu metrów sześciennych, waży, a ktoś powie, że powietrze nie waży. Nie, powietrze waży. Waży około właśnie osiem do dziesięciu kilogramów. osiem do dziesięciu kilogramów waży to powietrze, które jest Wam potrzebne do spalenia. Tak więc yy, oczywiście węgiel daje Wam kaloryczność, daje Wam e, energię, z której bierzemy, ale kluczowym czynnikiem jest potrzebne właśnie powietrze, które waży dziesięciokrotnie więcej niż ta próbka tutaj węgla. E, dlatego myślę, że materiał bardzo właśnie ciekawy, który powinien się pojawić już dosyć dawno temu na moim kanale, bo bardzo często jest też tak, że dzwonicie, próbujemy ustawić kocioł, próbujemy różne rzeczy, próbujemy naprawdę i e, wszystko już ustawiliśmy, powinno się to palić, kocioł czysty, palnik idealnie wyczyszczony, wszystko, a tutaj e, ząg, bo mamy szczelną kotłownię, nowy dom, szczelna kotłownia i tak naprawdę w waszej kotłowni powstaje podciśnienie, e, które no bez tego nie może Wam się dobrze palić żaden opał. Czy to jest oczywiście ekogroszek, czy to jest pelet. Nie ma tutaj znaczenia. Czy to jest też gaz, tylko to inne są już współczynniki e, potrzebne do ilości właśnie spalonego tego opału. Mówię, do spalenia akurat kilograma ekogroszków jest około osiem metrów sześciennych gazu. I mówię, jeżdżąc bardzo często po właśnie klientach, na powiedziałbym dziesięć budynków, tylko w dwóch jest zainstalowana tak zwana zetka, czy zainstalowane właśnie napowietrzanie waszej kotłowni. W innych przypadkach nie ma i też słyszę takowe odpowiedzi, a bo ja mam okno otwarte, lufcik otwarty, drzwi otwarte. Okej, okay, jeśli macie cały rok, nie ma problemu, ale ja sądzę, że latem rzeczywiście macie otwarte, zimą to zamykacie, bo wam wpada za dużo zimnego powietrza przez to okno. I wtedy się robi tak naprawdę problem, bo wy nie myślicie wtedy, że powietrze jest wam potrzebne do prawidłowego spalenia. Nie, wy po prostu zamykacie to okienko, zamykacie drzwi i w tym momencie zabieracie dostęp tlenu, dostęp powietrza. Znaczy tak naprawdę tlen, bo tlen dla nas jest bardzo istotny w procesie spalania, nie samo powietrze. Powietrze oczywiście też, ale tlen daje najwięcej. Tak więc mówię, sam kilogram węgla to jest około osiem do dziesięciu metrów sześciennych gazu, powietrza potrzebne. I mówię, i zachęcam do tego, żebyście, mówię, instalowali w waszych kotłowniach tak zwane zetki.
kanały napowietrzające waszą kotłownię, bo bez tego prawidłowego spalania nigdy nie będzie. Dlatego też tutaj przedstawiłem dwa takie rekwizyty, że tak je nakreślę, czyli właśnie węgiel plus wentylator. Wentylator, który nam wtłacza powietrze do paleniska. I co też myślę, że bardzo ważne, zaczynając właśnie, począwszy od napowietrzenia waszej kotłowni, bardzo często klienci też e, robią, i to chwali się, bo widzę takowe rozwiązanie i jak najbardziej takowe polecam, e, instalują tą zetkę z zewnątrz, prawie pod sam wentylator, e, żeby zasysała ta, przez tą czerpnię powietrze. I to jest świetne rozwiązanie i jak najbardziej, jak najbardziej takowe polecam. Dlatego mówię, niejednokrotnie e, jest to świetne, jak dbacie o to, ale no niestety na dziesięć kotłowni, które odwiedzam, tylko w dwóch jest zainstalowana zetka, no i się zaczyna robić duży problem. Dlatego mówię, możecie to sobie wyobrazić, jakie to są właśnie ilości potrzebne do spalenia opału w waszej kotłowni, ile potrzeba tego tlenu, tego powietrza. Myślę, że takowe materiały będą coraz częściej też się pojawiały, takie poradniki, bo popełniacie, widzę, bardzo dużo błędów, których możecie uniknąć. Tak jak już nieraz wspominałem, e, dajemy wam wędkę, a wy żądacie od nas ryby. Tak więc to są takie kluczowe rzeczy, takie wydaje się dla kogoś mało istotne, po co mi ta zetka, ale mówię, bez tego nigdy nie będzie prawidłowego spalania, zaznaczam nigdy. Jeśli nie macie, mówię, jeszcze macie nowe budownictwo, miałem już też taki przypadek u jednego klienta, e, że właśnie cofnął się nawet żar e, do podajnika właśnie poprzez e, coś takiego, tak więc to też żebyście mm, mieli świadomość, że tak naprawdę każdy nowy budynek, zresztą chyba nawet nie każdy, tylko każdy budynek mający kotłownię na paliwo stałe, no nie tylko paliwo stałe, bo do gazu też jest oczywiście potrzeba, tylko inne tu są proporcje, potrzeba jest powietrze i to chyba ustawa, jak dobrze pamiętam, mówi, że ta kratka napowietrzająca musi, zaznaczam, musi być w waszej kotłowni, bez tego nie będzie nigdy prawidłowego spalania. Taki materiał, mówię, myślę, że dość ciekawy, da wam troszkę do myślenia z tego tytułu, żebyście jednak pamiętali o takiej bardzo istotnej rzeczy, jakim jest powietrze, którym oddychamy. Bez tego, bez tego nie spalimy dobrze, nie jesteśmy w stanie oczywiście oddychać, tak jak dobrze wiecie.
Dalej przechodząc troszeczkę jeszcze, jak już mamy, mówię, zaczynajmy tą czerpnię powietrza poprzez wentylator. Ważne, zaznaczam, bardzo jest to ważne, żeby ten kanał cały, który wtłacza Wam powietrze do Waszego palnika, był drożny. Był drożny z racji, żeby to powietrze trafiało odpowiednio na palenisko. Macie zapchane dziurki w jakimś palniku, już nie będziemy wymieniać nazw. Czyśćcie. Czym częściej czyścicie, tym tak naprawdę lepiej dla Was. Węgiel jednak jak się spala, powstaje zgorzel, powstają różne rzeczy. No i ten popiół czy zgorzel spada Wam do często właśnie tego kanału wentylacyjnego. Widziałem kotłownię po ośmiu, nawet dziesięciu latach, który nigdy nie był czyszczony, e, właśnie kanał w starych retortach. No i potem się to kończy, niestety jak się kończy, że właśnie palnik wasz, czyli to żeliwo też, które jest w środku, jest chłodzone tym powietrzem, które jest dostarczane mu i dzięki temu macie dłuższą żywotność elementów właśnie paleniska całego. To też jest bardzo ważne. Komuś się wydaje, że właśnie to nie jest potrzebne, jak najbardziej jest to potrzebne też do chłodzenia waszego palnika. Tak więc dzisiaj myślę, że na tyle. Zapraszam Was do kolejnych materiałów, które będą się pojawiać. Dajcie oczywiście kciuka w górę, bardzo mnie to motywuje. Zasubskrybujcie kanał. Nowa Marka Węgla już w przyszłym, myślę, tygodniu. Zajrzyjcie na stronę c o k mark kropka p l. A my na dzisiaj kończymy. Trzymajcie się, cześć!